Matko Boska Nieustającej Pomocy, przychodzę dziś przed Twój święty wizerunek z sercem niespokojnym i pełnym tęsknoty. Ty wiesz, jak trudno mi czasem unieść ciężar codzienności. Znasz moje myśli, które plączą się w ciemności zwątpienia i widzisz łzy, których nikt inny nie dostrzega. O najczulsza Matko, która rozumiesz każdy szept bólu i każde milczenie pełne lęku, wysłuchaj mnie. Przychodzę do Ciebie nie jako ktoś silny, lecz jako ten, kto potrzebuje Twojej czułości. Uczyń moje serce spokojnym, gdy ogarnia mnie trwoga. Kiedy wszystko wokół zdaje się tracić sens, przypomnij mi, że Bóg nie zapomina o żadnym swoim stworzeniu. Ty, która nigdy nie pozostawiasz w potrzebie, weź mnie za rękę i poprowadź przez to, co niezrozumiałe. Matko Miłosierdzia, Twoje spojrzenie przenika każdą ciemność. Proszę Cię, oświeć drogę, po której idę. Naucz mnie patrzeć z wiarą tam, gdzie rozum widzi tylko mur. Pomóż mi przyjąć z pokorą to, czego nie mogę zmienić, i z odwagą podjąć to, co jeszcze przede mną. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie kotwicą wśród burz, a Twój głos szeptem, który przypomina, że nadzieja nie gaśnie nawet w nocy. Matko nieustającej pomocy, Ty, która otaczasz troską każdego, kto do Ciebie woła, zmiłuj się nade mną w mojej słabości. Pomóż mi uwierzyć, że nawet w największym cierpieniu jest ukryte ziarno dobra, że Bóg przez każdy trud prowadzi ku zbawieniu. Daj mi serce pokorne i cierpliwe, by nie uciekało w zniechęcenie, lecz trwało w ufności, że Twoja modlitwa może przemienić wszystko. Matko, która nie opuszczasz w godzinie próby, przygarnij mnie do swojego serca, tak jak matka tuli przestraszone dziecko. Niech Twoje ramiona będą dla mnie schronieniem, a Twój płaszcz osłoną przed niepokojem i grzechem. Oddal ode mnie to, co prowadzi ku złu, i nie pozwól, abym kiedykolwiek odwrócił się od miłości Boga. Broń mnie przed zniechęceniem, przed gniewem, przed pokusą rozpaczy. Niech w mojej duszy zagości pokój, którego świat dać nie potrafi.
Matko Boża, przewodniczko wędrowców, pokaż mi, jak rozpoznawać Boży głos wśród zgiełku. Daj mi mądrość, by wybierać to, co prowadzi do dobra, i siłę, by nie ustawać, gdy droga staje się stroma. Niech każde moje słowo i czyn niosą echo Twojej miłości. Uchroń mnie przed pychą, która oddala od prawdy, i przed smutkiem, który gasi światło duszy. Matko, która współcierpiałaś pod krzyżem, Ty znasz ból serca rozdartego. Zlituj się nade mną, gdy słabnę w modlitwie, gdy gasną we mnie słowa, a zostaje tylko milczenie. Przyjmij je, Najczulsza, jako wołanie duszy, której brak sił, by mówić. Zanieś moje prośby przed tron Pana. Niech Twoje wstawiennictwo otworzy dla mnie drogę łaski i pokoju. Matko, dziękuję Ci, że jesteś zawsze blisko, w chwilach radości i w cieniu cierpienia. Dziękuję, że Twoje spojrzenie nie osądza, lecz uzdrawia, że Twoja obecność koi lęk i przywraca nadzieję. Ucz mnie wierności w małych rzeczach, cierpliwości w oczekiwaniu i pokory wobec tajemnic życia. Niech każdy dzień stanie się modlitwą, każde westchnienie znakiem zaufania, a każde cierpienie ofiarą z miłości. Matko Boska Nieustającej Pomocy, składam w Twoje dłonie moje troski, moje plany i moje błędy. Ty wiesz, co w moim życiu wymaga uzdrowienia. Ty widzisz to, czego sam nie potrafię dostrzec. Niech Twoja łaska dotknie wszystkiego, co wciąż potrzebuje światła. Czuwaj nade mną, Matko, i prowadź mnie ku Bogu, abym w Nim odnalazł pełnię pokoju. Obiecuję, że będę ufał Twojej opiece i wzywał Twojego imienia w każdej potrzebie. Niech pamięć o Tobie towarzyszy mi w każdym dniu, a Twoja obecność stanie się światłem, które nigdy nie gaśnie. Najczulsza Matko, módl się za mną teraz i w każdej chwili mojego życia. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie i na wszystkich, których noszę w sercu. Amen.